Witam was w 26 odcinku z serii Cyberpunk 2077. Ja nazywam się MKurowski i zapraszam was serdecznie do oglądania. W poprzednim odcinku byliśmy się spotkać z naszym takim pseudo-reaperem, który pomagał leczyć, no który starał się leczyć, no oczywiście mówię starał się, naszą koleżankę Evelyn, którą mamy znaleźć. W tym odcinku udamy się do Wakako, która prawdopodobnie może nam... A kto to jest przede mną? To czekajcie, bo Takemura jego się nie spodziewałem. Bezład. Poczekaj dzień na telefon Takemury. Ale co on tu robi? Ja się gościa tu nie spodziewałem.
Did we have an appointment?
Co on tu chłop robi? No dobra, no niech stoi. Ja idę do Wakako, ale tak jestem zdziwiony, co on tu robi, chłop.
Hello. You wanted to talk?
How's things, Wako?
This a prelude to whatever illegal favor you're about to ask me?
<laughs> What? No, never.
What? In that case, they couldn't be better. Kind of you to ask. And you?
A, szkoda, że nie mogę odpowiedzieć.
Looking for a brain dance.
Oh, any particular one?
Logo on the casing. A death's head moth.
Whoa, now. I'm waiting. You wanted to say something?
O, coś się zbugowało.
Know who makes them? Where they scroll them?
And do you know what a fixer does? Allow me to explain. Not only do I finalize transactions, I can accomplish the goddamn impossible.
Which would be...
Making sure the buyer, supplier, and ever neglected intermediary not only keep their heads in the games. What is it? So don't you ever ask me who, with whom, where, when, why, or how. <laughs>
Okej.
Can you get me one of those recordings?
No, but I have a pretty good idea who can.
Who'd that be?
Pieniądze.
There's a store on Jacob Street.
A nie, już myślałem.
It has a Pandora's box worth of crap inside. Try asking the owner.
Thanks, Wako.
Odwiedź, a, sex shop, okej.
Dobra. Tu pójdzie blur jakiś.
Got something that'll keep you hard for hours.
This one do? Use your imagination.
Looking for, something special. A brain dance to really...
You mean smut?
Nah, more hardcore.
Won't find it here. But there's a guy on Jig Jig Street has a whole lot of peculiar flicks.
Jest taki jeden, no tamta też jest taki jeden sklep, no to też jest jeden taki.
And I mean peculiar.
Okej, ale... Dobra, znajdź dealera czarnych braindance'ów.
Got something that'll keep you hard for hours.
No to szukamy go, dealera. On jest na dole, tak? A jest.
Looking for something raw, untouched. Raw's all you get with me. What's your edge?
Want something that'll floor me. I'll come back some other time.
Betting on it. How about you? You buying or just gonna stand there like a pig undercover?
What have you got?
Virtues?
Any special kind?
Well, let me put it to you this way. Those who know don't need to ask.
Looking for BDs. A particular kind.
Particular? You a badge?
Give me the best of the best. The ones with the death's head.
No to kasę mam, to się nie przejmuję.
Didn't know I was dealing with a connoisseur. Death's head'll cost you, though.
Dobra, nie pytamy go. Albo dopytamy.
Where do you get these scrolls?
People that make these, <laughs> obsessed with privacy. Never even occurred to me to ask where they're from. To which caution I probably owe the fact that I'm still alive, talking to you.
I'm no connoisseur, trust me.
<laughs> Sure.
All I need to know is who makes them and where.
Now listen, I just sell whatever sells. Nice, calm job. Let me see some eddies, you can pick one, parse it, and I won't care a hair.
Got anything that might interest me?
Dobra, mnie interesuje, widzę to. A, 1000 to jeszcze.
Pleasure doing biz with you.
Dobra, spotkaj się z Judy przy jej wozie. No to lecimy. By to powiedział Masny Ben.
Been just a bit more careful.
Lecimy, dur. <laughs> Mnie to rozwala zawsze, jak ja słyszę od niego to. <laughs> Lecimy, dur, po prostu. Zawsze mi się chce śmiać z tego.
Got something that'll keep you hard.
Po prostu to jak on to mówi, to mi się chce śmiać.
Ta też vanem jeździ. Wszyscy jeżdżą vanami. Takemura też takim vanem jeździ.
Hop in. Hey, V.
Let me get everything prepped. You make sure the wreath's snug on you.
W aucie?
You'll watch while I edit in real time. The old one, too.
Aha.
Ready when you are.
Okej.
Want you to describe what you see.
No, chyba tu dopiero pójdzie blur.
Might catch something I miss.
Zobaczymy, co tam będzie. No to jest to. Netrunnerzy. Co oni to robią? Kurde, co to miało być? Przewij mogę do samego początku? Tak. Przytrzymaj restart. Tryb edycji.
Editing mode's good to go. Around your rules.
Coś się zacięło chyba.
Scav, gotta be.
Zatrzymaj.
No one else with that kind of fashion sense.
Okej. Nie, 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 tryb edycji, wróć.
Poor fucker.
Okej. Nie polecę dalej.
Scav woman. Who knew that sides chopping people up they were scrolling XBDs?
Okej. Dalej. Tylko gdzie tu się warstwy zmieniało?
Don't see anything? Nothing useful or important?
Już, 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 już.
Try switching layers.
Tylko czekaj, bo nie pamiętam. Nie pamiętam jak to leciało.
Ordered recently.
Tryb powtórki. O, jest, zmień warstwę. I to jest chyba nasza koleżanka, bo takie chyba włosy podobne są. Chodzi mi o długość, chociaż może i nie. Nie wiem. Audio.
Radio's turned Way up. Probably to drown out the screaming.
Tu.
Heard shit like that before. Sounds like scavs to me.
Coś dalej. Chyba nic. Dalej nic. Netrunner, no jak mówiłem. Chwila, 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 chcę się przełączyć warstwami. Czy coś tu się zmieniło? Nie. Co tego, wysmażyli go czy co? Tak, usmażyli gościa. Nie, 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 tryb edycji, tryb edycji, zatrzymaj, zatrzymaj. Kurde.
Coffee was cold, like from the day before. Pizza looked fresh though.
So?
Means someone's grabbing Buck-A-Slice regularly, which is not something someone does for the flavor and fresh ingredients. Pizza shares its DNA with styrofoam. Nobody's gonna schlep across town for it.
Okej. Jeszcze. Dalej coś tu mamy. O, wróć!
Ordinary box, Decker, Tanaka, and Rogers logo. Standard for a trash heap.
O, jest.
Electric Corp patch in the coveralls. Okay, we're looking for an Electric Corp power plant located near a Buck-A-Slice.
EC used to have a big old complex in Charter Hill. Buck a Slice checks out too. How can you be sure, though?
Okej, wyjdź z braindance'u, kiedy będziesz gotowy. Ja chyba już jestem gotowy, no bo zbytnio tu chyba nic więcej nie ma. Dobra, nie wychodzimy.
Here we go. Old Electric Corp power plant in Charter Hill.
O.
Gotta make do with this for now. Nothing else to garner from this scroll.
Dokładnie. Jezus, długo zeszło z tym.
No time to lose. We gotta go there.
Definitely. Ride with me?
Dobra, jedziemy z nią.
Let's get going.
On our way.
Jedziemy z nią. Miałem jechać sam, się będzie szybciej, ale już dobra. Się ładnie zapytała, no to...
Still can't shake it. That virtue sample we saw with the Death's Head moth.
Lecimy, dur. <laughs>
If all they scroll is snuff, then...
Stop it. They'd have to be utter gonks to waste her on something like that.
What do you mean?
We're talking about a girl who's not only a natural at what she does, but also's got a doll's implant. I mean, that's not a package you find lying out in the street.
Chyba przewiniemy naszą podróż. No, przewiniemy ją. Nie wiadomo, ile ona będzie trwała. Bugi się wkradły do gry, widzę, bo jest tak, no.
And here we are.
Super.
We going in?
Nie.
Find us a way inside. I'll hang back, scan the subnet, see if there's any blueprints of the complex lying around. Join you as soon as I find something. Let's link on Holo till then.
Not gonna be pretty in there.
So, if you mean to tell me to hang back altogether, don't bother.
All right, going in.
Dobra. Słuchajcie, ale w tym miejscu sobie zakończymy nasz odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Yo.